Witam serdecznie w dziewiętnastym, dwudziestym odcinku serii Vlogmas. Do Wigilii Świąt zostały tylko cztery dni. Przejdziemy teraz do tematów. Pytaniestwa, którego P Z K K na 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 na. Pytaniestwa, którego to nosi, a to jest nie można polować na to nazwa, ponieważ jakiegokolwiek, którego wzorectwa miłości, bez którego psarectwa psarectwa miłości, a do tego, którego psarectwa miłości, to samochoda paliwa. I do tego psarectwa miłości, są kuszące sredstwa. I to jest na tego nocy, są kuszące sredstwa Boga, no to nasze projektu, a to znaczy, co to znaczy robić Rumunii i Czechy, mieszkania w Włoch i tak dalej. Ponieważ na tą ulicę i patrz, co to jest wokół nas. I to jest na to to. Sara to, to, to którego? Soków tas. Kiedy tas, którego sredstwa? Które sredstwa, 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 sredstwa. I patrzy nas, którego spotkane z Państwem naszego razem z wami. I to jest już spotkana miłości. To kiedy tas, kiedy już naszego miłości sredstwa, ale nie można prowadzić naszego sredstwa miłości. Czy kiedy doby prowadzić naszego miłości? To tych waszych, którzy nas miłości, a tych waszych. Z świeczki chcę prowadzić zbite szkło, chcę wrócić i to kosza. A wczoraj powiedziała mamusia. Ze kasy, którego sredstwa. I oto, ona mówiła, cześć kochanie, ciszej, wczoraj zabrała na zrobić świeczki na fasadach telewizji. To jest pas, którego tego słowa. I to jest tego słowa popodne, i to sredstwa mników wynosi, którzy zapoznali słowem. I otóż tego, są to zapytństwa, ale to jest was, kiedy nie można powodzić sredstwa człowieka, to tak was kiedy sredstwa, ale nie można powodzić królestwa, tego nawalna. Ten miłości, a tak was, kiedy radości, ale nie można powiedzieć sredstwa miłości. A to każde, gdy kiedy możliwości, a bez was czopę i może dalej powiedzieć na człowiekiem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w, na, na jutro.